Siemanko, siemanko, witam w poniedziałek. Mamy jedenastego lipca, a ja zapraszam na poranne Pierdolondo, czyli przegląd informacji, newsów z kryptoświata. Będą takie ogólne tradycyjnie i też będą takie informacje gamingowe, a na sam koniec tradycyjnie jakieś demotywatory e, polecą. Także dawajcie znaka, czy mnie widać, czy mnie słychać. Krechy są, więc powinno mnie słychać. E, Tutaj na podglądzie widzę, że też mnie widać. E, Łapa w górę, e, kto jest wypoczęty po weekendzie. Ja w miarę, powiem szczerze. Wczoraj jakoś w miarę jak na siebie poszedłem wcześniej spać. Dzisiaj przed siódmą, a także już jakieś ćwiczenia poranna, kawa wjechała. E, siema Czarek, siemanko, jest ok. No to możemy lecieć. Kartka z kalendarza, tym zawsze zaczynamy. jedenastego poniedziałek, no niestety poniedziałek, cóż zrobimy, taka jest kolej losu, taka jest kolej rzeczy, stąd zawsze na koniec lecą jakieś demotywatory. Z, Zybracht, Zygbert, Placyd, Pelagiusz, Wyszysława. No to wszystkich pozdrawiamy, imienników, bardzo ciekawe imiona. Jest i z nami Pietia, yo, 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 siemano. Mm, Przysłowie, lipcowe upały, wrzesień doskonały. No miejmy taką nadzieję, że troszeczkę nam się yy, taka pora letnia przedłuży i również we wrześniu będzie piękna pogoda, co niektórzy zawsze planują urlopy na wrzesień. Ja kiedyś zawsze planowałem gdzieś tam na drugą połowę września i powiem szczerze, e, chyba przez dwa czy trzy lata z rzędu idealnie trafiałem e, w piękną pogodę. Także e, warto też tak sobie pokombinować. Nietypowe święta. Światowy Dzień Ludności i Narodowy Dzień Pamięć, e, Pamięci Ofiar ludobój, Ludobójstwa na Wołyniu. E, cytat dnia. Powiadają, że człowiek jest kowalem swojego losu, ale dość często los jest kowalem, zaś po niektóry człowiek kowadłem. Zygmunt Fijas. No dzisiaj tak się troszeczkę w poniedziałek robi po, poważnie takie i poważne święta i po, poważny e, cytat. Mm, trochę dalej będzie, e, im dalej w las, że tak powiem, to będzie mniej poważnie, także tutaj nie musicie się tego obawiać, że, że, że gdzieś tam transmisja straci konwencję. Mm, Okej, lecimy tutaj e, z informacjami. Mm, mamy taką odnośnie Bitcoina, wskaźnik ryzyka rezerw Bitcoina spada do najniższych e, poziomów. Zresztą, jak zobaczycie, kurczę, zapomniałem wam CoinGecko wrzucić, no to lecimy z tym CoinGecko.
Mm. Ja w ogóle byłem wczoraj ciekawy, bo wszystko gdzieś tam tąpnęło. Szukałem jakichś informacji, z czym te tąpnięcie miałoby być związane. Mm, dobra, lecimy z artykułem, a w międzyczasie może z, e, włączy nam się CoinGecko. Nie wiem, czasami... O, już widzę, że, że wjechało. Tak, wjechało. Jak widzicie, macie, mamy ogromny spadek na, na Bitcoinie w stosunku do tego, co, co było. Zazwyczaj no, w weekendy są spad, spadki, natomiast no, w sobotę to tak bujało trochę w jedną, trochę w drugą stronę, w niedzielę dopiero gdzieś było te tąpnięcie. Chyba pierwszy taki mocniejszy strzał był gdzieś tam koło godziny szesnastej. A tutaj spojrzycie, że, że też wszystkie altcoiny poszły. No to, to razem leci w sukurs. E, zaraz możemy zobaczyć, kto, kto tutaj najmocniej e, oberwał. Mm, ten set Polygon, e, Stepen, także tutaj macie, mm, no ale to też w kwestii bardziej chyba w ciągu dwudziestu czterech godzin, tak jak Chiliz poszedł do góry, jak widzicie sześć procent, to Stepen, e, THORChain, e, Quant po dziesięć procent się im oberwało. Pierwszy raz widzę, że Enjin tak mocno dostał e, po tyłku. No tak w miarę się, się to jakoś trzymało. No i tutaj macie odnośnie tych wszystkich e, wskaźników, e, jeżeli chodzi o mm, bitka. Mm, ten artykuł, jeżeli ktoś chce poczytać, e, on jest bieżący, natomiast jest w języku angielskim, tak? Ja sobie wrzuciłem na szybkie, że tak powiem, tłumaczenie. Wiem, że nie zawsze, mm, nie zawsze to jest e, dobry sposób. No i jest zapytanie, czy Bitcoin już z tego tytułu e, kapituluje. Tak naprawdę to teraz będziemy mieli chyba ty-, tydzień, nawet dwa tygodnie e, prawdy. E, zobaczmy, bo tu jakieś ważne, no powiedzmy cały ten lipiec nam odpowie, e, bo za chwilę tutaj trzynastego też są ważne gdzieś tam jakieś newsy w Stanach, potem po dwudziestym którymś, także co chwilę mm, będziemy mieli jakieś e, ważne informacje. E, także widzicie, tutaj jest interpretacja, że z uwagi e, na tą sytuację mamy, mamy te e, mm, spadki. E, ważna rzecz, którą gdzieś tam <clears throat> w środku, e, pod koniec tygodnia, chyba w piątek znalazłem, to że mm, S E C chce się dobrać do Solany. No i tutaj też możemy sobie <clears throat> zobaczyć w ten sam sposób, że z czym to jest związane? No, że uznany token Solana jako papier wartościowy, a niby jest przetłumaczone. No i tylko nieliczni gdzieś tam z, z, zostali wynagrodzeni, natomiast e, z, ze szkodą dla handlowców detalicznych. E, witam Cię, Monia, wszystkiego dobrego, również miłego dzionka. Także tutaj, jeżeli przeczytacie ten cały artykuł, to się dowiecie, że no, kluczowe właśnie dla kryptowalut może być ta batalia X R P z S E C-iem. Jeżeli oni się nie wybronią, no to na pewno S E C będzie chciał się zabrać za pozostałe kryptowaluty. Tak jak tam szef powiedział, dla niego to chyba tylko Bitek jest taką, taką kryptowalutą nie, nietykalną. Więc jak widzicie, tutaj już widać, że, że są jakby mocniejsze te spadki na Solanie. No i tutaj już został wystosowany nawet pozew, natomiast gdzieś tutaj macie aktualizację, że nie jest to pozew zbiorowy, tylko domniemany, także zobaczymy. Tam próbowano gdzieś tam tego pocisnąć prawnika. Kolejna rzecz, jak wcześniej Wam przedstawiałem, na Binance w, w handel B T C był bezprowizyjny. No i tutaj C Z zapytał się osób, jakby chcieli, czy dalej chcieliby utrzymać tutaj bez, bezprowizyjną, bezprowizyjny, bez fee transakcje. Oczywiście sześćdziesiąt pięć procent, ponad sześćdziesiąt pięć procent powiedziało, że tak. No i w tym wypadku jakby jest tłumaczone, że to też może powodować, mm, jak to się nazywa, mm, wash trading, a, czyli klienci mogą używać wash tradingu, aby zyskać dostęp do tierów V I P giełdy. Wash trading to działanie, w którym inwestor dokonuje transakcji z innym portfelem kontrolowanym przez siebie. Jest to zazwyczaj próba manipulacji rynkiem i wywołania wrażenia e, popytu. No być może mm, gdzieś to jest jakiś sens, ale wiadomo, nie oszukujmy się, że giełdy właśnie na tych prowizjach zarabiają. One jakieś tam muszą być, ale dzięki temu skalą, właśnie efektem skali, że tyle transakcji się odbywa, no to giełda e, zarabia. Ostatnio właśnie na, na, na dźwigni zauważyłem, już się połapałem, <laughs> jak, jak mnie prowizje gdzieś tam powycinały. E, kolejna rzecz to dyplomaci e, U S A celują w japońskie firmy kryptowalutowe w Rosji. Jest prośba, żeby te firmy mm, gdzieś tam zakończyły współpracę mm, z Rosją. Em, no i tutaj jest, e, amerykańscy dyplomaci zwrócili się do japońskich urzędników, aby skupili się na operacjach kryptowalutowych w Irkucku na Syberii, gdzie chłodne temperatury i tania, zrównoważona energia przyciągnęła mm, górników. Em, Tutaj ten artykuł też Wam powiem. I teraz tak, co to spowodowało? Też gdzieś jak poszukacie, to czytałem artykuł odnośnie tego, że Rosja chce taką wewnętrzną giełdę stworzyć kryptowalutową e, dla siebie, tak żeby można było przeprowadzać e, wymianę. Także widać, że oni po prostu całe te embargo chcą obejść dzięki mm, kryptowalutom. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie mm, wyglądało. Mm. I jak widzicie, mm, chiński zakaz dla górników wywołał wyprzedaż sprzętu górniczego, który stał się dostępny dla górników w Rosji. Sprzęt górniczy w Rosji jest zwykle kupowany za pośrednictwem Telegrama, Telegrama od nieformalnych handlowców importujących sprzęt z Chin. Czyli wszystko zawsze gdzieś tam można bokiem sobie a, załatwić, tak jak sporo osób gdzieś tam była panika rozsiewana, że jak w Chinach pozamykają i, i górnicy nie będą mogli kopać, którzy gdzieś tam się do Ameryki Południowej, gdzieś były próby w Kazachstanie i w innych krajach, no to tutaj teraz Rosja dzięki tym wszelkim zakazom o, otworzyła się mocniej na kryptowaluty. Zobaczymy, jak to będzie miało wpływ na cały rynek. Ja jestem ciekawy, jeżeli się konflikt za, za, zakończy, czy po prostu ustawy pójdą w drugą stronę, czy to już tak będzie w taki sposób zalegalizowane, żeby zawsze mieć tą furtkę. Tutaj bardzo ciekawy artykuł na Comparicu, szczególnie dla osób interesujących się wyścigami. Ja do jakichś fanatyków nie należę. Kiedyś coś tam oglądałem w Formułę jeden za czasów Kubicy, ale powiem szczerze, takie, takie kręcenie kółek, no to nie dla mnie, kompletnie nie, nie, nie rozumiem tego sportu. Natomiast wiem, że jest sporo fascynatów. Jest tutaj zapisane, że jest to częściowo polski projekt. Eee, tutaj troszeczkę naganianie na zakupy tych N F T. Eee, już czternastego w formie przedsprzedaży i trzynastego lipca w sprzedaży oficjalnej. Można się przyjrzeć temu projektowi. Ma to jakby mm, szersze przedstawienie właśnie wyścigów, e, chyba tutaj głównie Formuły jeden. Mm, mm, tutaj macie pierwsze jakieś rendery w przestrzeni e, V R. Mm, i tak to mniej więcej e, będzie wyglądało. Natomiast tak, e, macie cenowo cztery sol, e, potem będą kosztować po pięć sol. Co ja mogę po- powiedzieć? Ja jeżeli kupuję, i to już gdzieś tam wcześniej zapowiadałem, pamiętajcie, że to nie jest żadna porada finansowa, bo nie jestem żadnym doradcą, na takiego nie, nie wyglądam. Natomiast jeżeli chodzi o moją e, osobę, to na ten moment poza koniami z Darlego, mm, piłkarzami w MetaSoccer i kartami <clears throat> w Sorare, mm, nie szykuję się na, na, na żadne inne y, zakupy. Uważam, że na ten moment rynek jest tak nie, niepewny, że warto inwestować, jeżeli już projekty mm, które już znamy, mm, niż e, gdzieś poszukiwać e, nowych zakupów, jeżeli chodzi o N F T. To nie jest jakby odpowiedni moment, przynajmniej w mojej opinii. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś środki, powiedzmy w takim budżecie, nie wiem, sobie zagospodarował dziesięć procent budżetu na jakieś inwestycje bardziej ryzykowne, no to być może wa-, warto mm, popatrzeć, e, co ciekawego można zainwestować. Ja wolę tutaj na przykład, nie wiem, mm, teraz sobie określiłem to, co wcześniej jakby zaniedbałem, że dużo więcej będę inwestować w Sorare i, e, dużo bardziej chciałbym się tam, e, rozwijać. Kolejnym takim projektem jest MetaSoccer, no i mocno się przyglądam w Darlego, powiem szczerze, mm, to też się będę gdzieś tam, e, w piątek dzielić z wami naliczeniami. Mm, osoby, które subskrybują odpłatnie mój kanał, mm, dostaną jeszcze dzisiaj takiego posta, jak to u mnie Darlego w-, w-, wygląda. Więc, e, więc na ten moment uważam, że całkiem fajnie to wszystko, e, idzie. Tutaj podrzucam Wam stronę. Animoca Brands stwierdziła, że na rynku są potrzebne kursy, darmowe kursy odnośnie tego, co to jest gaming, blockchain, the metaverse. E, no i możecie sobie taki, <clears throat> sorki, możecie sobie taki kurs, e, zrobić, e, sprawdzić, e, jak on wygląda, czego się z niego nauczycie. Ja powiem szczerze, z takich kursów nie będę korzystać. Nie wydaje mi się, że żebym tutaj dodatkowej edukacji potrzebował. Z ciekawostek takich, których mam dzisiaj dla Was, no to jeżeli chodzi o P S G, to mm, sprzedaję mm, bilety N F T na swoją podróż po Japonii. Mm, od dwudziestu siedmiu lat nie pojawiali się w Japonii. Cały zakup ma, e, być warty wszystkich N F T dwieście dwadzieścia, e, tysięcy dolarów. No i w sumie ma, ma być rozegrane tam mm, trzy mecze. Także jak widzicie, taki gdzieś tam nowy sposób użytkowania, no w zasadzie nie nowy, bo też były już, e, bilety dystrybuowane gdzieś tam mm, w inny sposób. Natomiast, e, z tego co widzimy, to dwudziestego lipca, mm, zagrają, mm, z Kawasaki Frontale. Mm, jeżeli chodzi o takie gwiazdy, to na pewno jest tam Neymar, Mbappé, e, Messi. No, także te, te gwiazdy będzie można, e, z-, zobaczyć. No i myślę, że to nie lada gratka. Raz, że pamiątka, a dwa, że, że dla Japończyków zobaczyć takie gwiazdy, myślę, że to naprawdę będzie się, e, cieszyło ogromnym zainteresowaniem. Okej, przechodzimy do takich bardziej gamingowych, e, newsów. E, przypominam, dzisiaj ostatni dzień na zrobienie giveawaya. Mm, to co mówię, N F T-ków, e, do nowych projektów bałbym się, e, kupować, natomiast jeżeli jest możliwość wygrania, wylosowania, mm, gdzieś tam, mm, N F T-ka, a tutaj macie pięć, no to warto takie rzeczy robić. Podrzucam wam mm, I warto się za, za, zainteresować. Jeżeli chodzi o Crypto Mayhem, to też dosyć ważne rzeczy. Po pierwsze, white paper nowe, warto sobie zajrzeć, przyjrzeć się temu, mm, jak obecnie gra będzie wyglądała. No i e, druga e, rzecz e, to pra-, partnerstwo z Tencent, co powoduje, że jeżeli ktoś chciałby zakupić w promocyjnej cenie, e, tokeny, no to tutaj macie możliwość zarejestrowania się, podania swojego adresu i dzięki temu macie minus dwadzieścia procent. Sami ocencie, przeczytajcie white paper, ja postaram się zrobić jakiś film taki podsumowujący, jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast jeszcze będzie na kanale Macieja, będziemy maglować Andrzeja odnośnie Crypto Mayhem. W mojej prywatnej e, opinii bardzo ciekawa wizja odnośnie mm, tutaj e, tej gry. No i bardzo fajnie się, się rozwijają. E, jak to dalej e, będzie wy-, wyglądać, to pożyjemy, e, zobaczymy. Natomiast no, widać, że e, pracę, którą e, ten czas, który poświęcili, w którym e, mało było kontaktu, no to nie zasypywali gruszek w popiele. Odnośnie e, Run Together e, macie ciekawe informacje. Oni idą w bardzo ciekawym kierunku, tworzą swoje własne buty. No i poprzez e, te buty mają być, już widziałem kilka takich projektów innych firm, a chyba nadal być może są, e, z chipami. Więc dzięki temu będzie to mm, lepiej szczytywało e, nasze poruszanie się mm, i użytkowanie w tej aplikacji. Natomiast z tego, co czytałem, to na razie jest to tylko dostępne w Wietnamie. E, buty kosztowały na polskie w przeliczeniu sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych, więc ceny nie są jakieś e, kosmiczne. I e, jeżeli chodzi o tutaj, e, co się nowego dzieje mm, w Run Together, no to tutaj e, odpalony został w końcu sklep, gdzie można zakupić e, te wirtualne buty. Także już, już gdzieś tam w aplikacji. Ja czekam, aż będzie można levelować, tak jak ten token będzie miał dużo większe, szersze zastosowanie. No i odnośnie Walkena to trzeba pamiętać, że użytkowanie od trzynastego, w zasadzie walki od trzynastego lipca do osiemnastego w ligach czwartej, piątej i szóstej będą nam dawały dwa razy więcej tokenów Walken. Co z tym idzie? Podejrzewam, że będą większe zrzuty i e, poprzez te zrzuty e, Może to polegać na tym, że e, no, cena nam spadnie. Także na razie te, to, sam token Walken ma mniejsze zastosowanie, ma tam być używany do rozmnażania. Natomiast na razie żadnych konkretnych informacji tutaj nie zostały przekazane. No i lecimy na naszą stronę kryptoekipową. Przypominam, że tutaj macie e, wszelkie nasze social media, na, na których możecie e, przeglądać, co się u nas dzieje. Zapraszam cały czas do zapisów na Cryptoverse dziewiątego września. Silną ekipą się pojawimy. Mam nadzieję, że tutaj wy, wy również będziemy mogli zbić pionę, napić się jakiejś maślanki, wspólnie przegadać o tym, co się dzieje w kryptoświecie, w gamingu, w metaversach. Przypominam, mm, mamy tutaj edycję limitowaną koszulek. Robimy ich sto pięćdziesiąt sztuk i więcej nie planujemy wydać. Ma to być taka seria limitowana co roku związana z latem. Już jest w okolicach chyba jednej trzeciej osób zapisanych, także zachęcamy. Jeszcze chyba kilka dni będą te zapisy trwały. Zachęcam na wszelkie tutaj pobudki od Maćka. No i odnośnie nowych rozgrywek, to ostatnio ktoś pisał, że miało być za darmo. Dlaczego jest podane po sto dolarów? To tutaj przypominam, że mówiłem o dwóch rodzajach rozgrywek. Casual Liga, która miała, została zwiększona liczba kart, bo aż stu najlepszych menadżerów otrzymuje karty limitowane. No i Liga Akademicka, gdzie możemy za darmo grać, możemy w oparciu o same chyba karty commony, ale o limitowane można dużo taniej się pobawić, zaryzykować. Na pewno jeżeli się nie ma żadnych innych kart, no to i tak w tej akademickiej warto też część swoich kart commonów wrzucić. No i co? Lecimy z demotywatorami. Nie wiem, czy ktoś pamięta taki film Żywot Briana. Ja, jeden z moich bardziej ulubionych komedii. No już takie wyrażenie tałgnij nim o ziemię, to jest legendarne. No i potem jak film Żywot Briana został uznany za zbyt obrazoburczy w Norwegii i zakazano tam jego wyświetlenia w kinach, w Szwecji zaczęto reklamować go hasłem film tak śmieszny, że zakazany w Norwegii. Także tutaj ba- bardzo fajne podejście z, z jajem, z humorem. Mm, tak jak tutaj e, cykl Monty Pythona by sobie tego e, życzył.
Kolejny demotywator, trochę dłuższy, ale powiem wam, historia mm, mnie urzekła, narzeczony mimo woli. Zadzwoniłem wczoraj do mojej dziewczyny, bo chciałem z nią poważnie porozmawiać. Tak naprawdę planowałem z nią zerwać, bo strasznie mnie męczy związek z nią i czuję, że nic z tego nie będzie. Chciałem być fair, więc poprosiłem ją o spotkanie. To miał być krótki spacer, na którym wszystko jej wyjaśnię. Wiedziała, że to coś ważnego, bo jej zapowiedziałem przez telefon, że to naprawdę pilna sprawa. Zjawiła się na czas, usiedliśmy na murku i podałem jej tymbarka, którego kupiłem wcześniej w monopolowym po drodze. Otworzyłem swojego, a ona swojego i nagle wybuchnęła płaczem. Powiedziała, że tego się nie spodziewała, ale mogła się domyślić, skoro mówiłem, że to bardzo ważne spotkanie. Nie czaiłem, o co chodzi, jak na to wpadła, że ją rzucam. Pokazała mi swój kapsel od napoju. Miała pod nim napisane: wyjdziesz za mnie. <laughs> Rzuciła mi się w ramiona, że jak najbardziej, że nie mogła się doczekać, że super to zrobiłem, bo napój wyglądał jak nieotwierany. Zawiesiła sobie ten kapsel na łańcuszku na szyi i wtuliła się we mnie. Ten napój naprawdę był nowy. To przypadek, że pod tym kapslem był taki farmazon. Miałem z nią zerwać, a wróciłem do domu jako zaręczony. Kurwa. Także pamiętajcie, jak zrywa, zrywacie z dziewczynami, nie kupujcie im tymbarka, bo to się może e, źle e, skończyć. Także przed ważnymi rozmowami e, nie kupujcie tymbarka. E, no i tutaj jeszcze mi się historia przypomina ze słownikiem w, w komórce. Czasami słownik wysyła za nas różne ciekawe rzeczy, także strzeżcie się tymbarków i słowników komórkowych. No i na zakończenie dzisiejszy demotywator. Za każdym weekendem czai się poniedziałek. No i życzę Wam na dzisiaj zdrowych napojów od poranka, mleko, kefir, jogurt i maślanka. Mam nadzieję, że w weekend dobrze wypoczęliście. Ja jeszcze Was dzisiaj zapraszam na Crypto Football, gdzie porozmawiamy sobie tradycyjnie o moim ulubionym Sorare, o Real Feverze, Meta Soccer, no i w pozostałych projektach związanych z piłką nożną. Na pewno poruszymy nasz start polskich zespołów w pucharach, porozmawiamy o starcie polskiej ligi, zobaczymy, może gdzieś tam zahaczymy o, o, o ligi zagraniczne. Także zachęcam, godzina dwudziesta, Crypto Football. A na dzisiaj kończę, życzę Wam udanego dnia, miłego. Na razie, trzymajcie się.